Surfing, miss, if you got a bumper, then twerk it. Miss, if you got a bumper, then shake it. Vibrate it, embrace it. If you want a baby, let's make it. First step room, next step, get naked. I got Henny, are you tryna get wasted? If you can handle, come take it. I know that your friends like me and you hate it. Babe, they can look, not touch and taste it. Only you, and me, and me. Homebody, I don't like party, but we can party like we at Carney. First day, throw it back, throw it back, palmy. Only you, and me, and me. Let's do body on body. She don't need honey, she already on it. If you bring your girls, I'ma bring my army. She bad, I like this. Cowgirl, now she wanna ride it. Face card valid and she got nice lips. Innocent and a freak, that's my type shit. 10 out of 10, yeah, that's my bitch. If you like TikTok, TikTok like this. I know what you're on, don't try hide it. I girl, move your waist and wine like this. She bad, I like this. Cowgirl, now she wanna ride it. Face card valid and she got nice lips. Innocent and a freak, that's my
Siemanko widzowie, jestem w Warszawie, aktualnie pod Pałacem Prezydenckim i wam go pokażę teraz. O, tak on wygląda. Nie mogę tu wejść niestety, ale tak on wygląda. Tutaj fajny pomnik mamy. To jest taka mała makieta. Fajnie to wygląda. Przyznajcie. Tu jest Pałac Prezydencki chyba, tak mi się wydaje.
My tu przychodziliśmy.
Tutaj jest piękny kościół, w którym byliśmy w środku, ale nie mogłem wam nagrać z środka, bo po prostu nie mogłem. Ale jest bardzo ładnie, uwierzcie mi. Tu taka normalna ulica, wiecie, taka uliczka do pochodzenia po prostu. A ta ulica, widzowie, aż tam idzie, to jest bardzo daleko. Pokażę też wam bardziej go tak to wygląda. I o, tak całego wam go pokażę. Dzisiaj, jak to nagrywam i to wrzucam, to w ogóle jest mecz w Warszawie dzisiaj. Cały rynek to jest warszawski, ten główny, ale muszę wam coś pokazać. Patrzcie, co tu jest. Patrzcie, misio. Fajny, prawda? A cię podejdę do niego trochę bardziej. O, misio. Fajny misio. No ale obróć się do nas. O, macha do nas, to ja też mu pomacham. Tam PGN Narodowy. O, tutaj PGN Narodowy. A tutaj biały miś. Siemanko widzowie, powiem wam, jesteśmy w moim zdaniem bardzo ładnym miejscu. Pokażę wam to. Tu mamy taką górkę ładną. Tu mamy narysowane coś ładnego na bloku. Przybliżę wam. O, tak to wygląda. Tu też jest takie coś namalowane. A tutaj też takie zwykłe miasto. Ogólnie moim zdaniem bardzo ładnie to wygląda. I tu jeszcze taki pomnik jest.
You're too slow. Try and keep up with me now. You're too slow. Try and keep up with me now. Keep up, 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 keep up.
It's looking like I'm right. I hope that you taking my side. Oh.
You're too slow. Try and keep up with me now. You're too slow. Try and keep up with me now.
Keep up, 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 keep up.
To by było na tyle w tym odcinku. Pa! Jeśli Ci się spodobało, zostaw suba i lajka.